Córeczko, skąd masz nowego laptopa?
A, zamieniłam się z Jasiem.
A co ty mu dałaś?
Tak.
Do pokoju hotelowego wprowadza się starszy, zadbany i dobrze ubrany mężczyzna ze swoją 20-letnią dziewczyną. Piękna blondynka z dużym biustem. Recepcjonista zagaduje. Zanieść państwu bagaże? Nie, poradzę sobie, odpowiada mocnym głosem mężczyzna ze złotym Rolexem na ręku. A żona, może ona coś potrzebuje? Tu może mieć pan rację. Macie jakieś fajne pocztówki, które mógłbym jej wysłać? Okulista do pacjenta. Mam dla pana dwie nowiny. Dobrą i złą. Dobra to taka, że niedługo będzie mógł pan czytać bez okularów. A ta zła? Ma pan tylko miesiąc na naukę Braille'a. Co mają wspólnego ze sobą górale i prostytutki? Jedni i drudzy wołają sobie gotóweczkę za dotknięcie konia. Doktorze, boli mnie tyłek. W którym miejscu? Przy samym wejściu. Dopóki nazywasz pan to miejsce wejściem, będzie bolało.